Znaczy, jeżeli chodzi o jakby moją percepcję, tak, bo myślę, że każdego percepcja będzie inna na tym spotkaniu, to e, nie wiem do końca, co wniosłem. Mogę powiedzieć, co wyniosłem już z, z, z tego. Jedna rzecz, jedna rzecz to jest taka, żeby zrozumieć ludzi, to trzeba do nich, to, to trzeba zejść na ten poziom. Nawet stanowisko dyrektora, czy powiedziałbym wręcz nawet stanowisko prezesa wymaga tego. To nie są, w żaden sposób nie powinny być osoby, które siedzą przed komputerem i tylko Excela przestawiają sobie kwadraciki z miejsca na miejsce. Powinny być to osoby, które jednak są zespołem, są z ludźmi. Rynek pracy się zmienił. To już nie są te czasy, kiedy, kiedy tak, pracowników mamy bardzo dużo. Pracownik jest wartością i trzeba to zrozumieć. Jeżeli ktoś tego nie zrozumie, obawiam się, że przegra. Przegra ten wyścig i straci bardzo dużo. Czym jestem bardzo pozytywnie zbudowany, bo wszyscy przedmówcy, którzy uczestniczyli już do tej pory przed naszym wystąpieniem, podkreślali to, że wartość pracownika, to, że schodzą na ten poziom niżej, że rozmawiają z pracownikiem, że zrzucają te marynarki i uważam, że to jest to, co to jest to, że właśnie to jest ta droga. Natomiast już potem same narzędzia dalsze, czy mamy system motywacji taki czy inny, duża firma, mała firma, system powinien być dostosowany już indywidualnie do, do potrzeb każdej firmy. Na pewno nie powinniśmy e, z zamkniętymi oczami, bezkrytycznie, e, chciałem powiedzieć, importować e, gotowych pomysłów. Każdy pomysł musi być uszyty na miarę konkretnej firmy, bo inaczej, to mogę powiedzieć jasno, to się po prostu nie uda. Napracujemy się i nic z tego nie wyjdzie. Na pewno to, że podkreślamy, że pracownik jest dla nas wartością. Znaczy, ale to nie tylko podkreślamy w postaci mówimy, mówimy, tak? I potem wychodzimy za drzwi i, i cisza na korytarzu. Jesteśmy z tym pracownikiem. E, moi przełożeni śmieją się, że u mnie powinny być drzwi obrotowe, a ja już się śmieję, że jak w, powinienem takie bileciki wydawać, ile już to chętnych obsłużyłem. Ale nie wyobrażam sobie innej sytuacji, aniżeli dyrektor, e, który, który ma czas, znajduje ten czas dla swoich przełożonych, kierowników, ale jeżeli operator chce się spotkać i porozmawiać, to wie, że może to zrobić. I to, o czym będziemy rozmawiali, pozostaje pomiędzy nami. E, więc gwarantuję pełną anonimowość. Co więcej, mam to szczęście pracować e, z moją szefową, która również ma takie samo podejście do pracowników. Więc komfort mojej pracy jako dyrektora z rozumiejącą e, e, osobą, która jest nade mną, jest naprawdę wielkim komfortem i wielką przyjemnością pracy. Znaczy, myślę, że to cały czas jest kompromis pomiędzy, e, znaczy kompromis. Pracownik będzie chciał zarabiać więcej, ale na przykład na przykładzie mojej firmy już teraz wiem, że zarobki to też nie wszystko. Ten komfort pracy, ta atmosfera i środowisko pracy, myślę, że są kluczem.
Jeżeli firma nie jest w stanie wygospodarować z różnych przyczyn, no na ogół jest to po prostu, bo, bo nie ma, tak, więc nie może się podzielić e, większą pensją z pracownikiem, premią e, czy jakąś nagrodą, ale zapewnia tą przestrzeń, że pracownik czuje się tam dobrze i chętnie przychodzi do pracy, to to zadziała. Nie zadziała to wtedy, kiedy te wynagrodzenia nie są rynkowe, a presja pracy i sposób zachowania, nie ukrywam, kadry menedżerskiej jest daleki od tego, o czym tutaj powiedzieliśmy.